Cześć, cześć, witajcie na moim kanale. A słuchajcie, ja dzisiaj w ogóle jestem nieprzygotowana, bez make-upu, ponieważ słuchajcie, obudziłam się z bólem głowy i postanowiłam się po prostu oczyścić za pomocą jajowania. I myślę, że to będzie idealny moment, żeby Wam pokazać, jak to zrobić w takich momentach, kiedy źle się czujesz i coś Cię boli. Więc tak. Taki mój ulubiony sposób, który mi najbardziej pomaga, to jest po prostu taki jakby mały rytuał, który jest rytuałem tak jakby oczyszczającym energetykę w danym miejscu lub po prostu czakrę w danym miejscu. Co będzie Wam do tego potrzebne? Ja mam świecę białą, zawsze lubię białą świecę, kadzidełko, może być zwykłe, może być stożkowe, ja bardzo lubię stożkowe, o jakimś zapachu, takim, który najbardziej Wy lubicie, nie musi być jakiś konkretny. Oczywiście jajko, jajko, żeby było jak najbardziej prosto od kurki, ze wsi. Nieraz staruszki sprzedają na rynku takie jajka, są najbardziej takie odpowiednie, nie przechodzą wszelkiego rodzaju procesów, naświetlań i tak dalej, więc <clears throat> te sklepowe są już tak jakby z mniejszą dawką energii, przynajmniej ja to tak czuję. Szklanka z wodą, szklanka jak najbardziej przeźroczysta. I jeśli chcecie, to muzyka medytacyjna. I ja Wam włączę tutaj w tle muzykę medytacyjną. Możecie sobie podczas tego mojego <laughs> instruowania Was także oczyszczać sami siebie. A możecie po prostu w dowolnym innym momencie. Zobaczcie. Muzyczka już leci. Mam nadzieję, że będzie ją słychać. To jest muzyczka specjalna do oczyszczania. Możecie okadzić się delikatnie dymem, jeśli boli Was głowa, to nie za dużo. I oczywiście świeca musi się palić. Zaczynamy. Bierzemy jajo, obojętnie jak weźmiesz jajo, nieważne jest to czy tą stroną, czy tą. Słyszałam, że to ma różnicę, dla mnie to nie ma różnicy, kochani. Po prostu dzisiaj typowo na głowę, pamiętajcie, typowo na głowę. Przykładamy jajeczko tutaj do głowy i czekacie chwilę, aż ono tutaj wejdzie w interakcję z naszą energetyką.
I ruszamy je po prostu w przeciwną stronę do wskazówek zegara, robimy okręgi. Tu nie ma żadnej zasady, że to musi być 33 okręgi, tak jak niektórzy mówią. Według moich zasad zbierasz dotąd, aż jajo zrobi się ciężkie i aż sama czujesz, że po prostu dosyć. Robisz okręgi i wyobrażasz sobie, że po prostu wszystko ten ból, który znajduje się w tej części ciała, złe energie, wszelkiego rodzaju podczepy, złorzeczenia, klątwy, uroki, wszystko co ci szkodzi, po prostu jajo zbiera do swojej energetyki. Ja nieraz lubię oczyścić sobie włosy, ponieważ włosy to są nadajniki energetyczne połączone jak najbardziej z naszą głową, prawda? Także ja sobie po prostu tak najzwyczajniej zbieram też z włosów. Pamiętajcie, że jak przychodzicie z miasta, należy włosy przeczesywać. Jeśli możecie, to spryskiwać sobie wodą na przykład lawendową, taką samemu wykonaną. Włosy przeczesujemy też przed pójściem spać i zaraz po wstaniu, żeby odgonić koszmary. Czyli zbieram z włosów i wracam do głowy. Pamiętajcie zawsze w przeciwną stronę do wskazówek zegara. Głowę robię zawsze z szyją, kochani, ponieważ głowa jest mocno przytwierdzona do szyi i na niej właśnie zbiera się tutaj na szyi i z tyłu cały stres. Tutaj na naszym karku zbiera się cały stres i całe negatywne energie, które właśnie powodują bóle głowy. Tutaj z tyłu możecie sobie na karku także zrobić okręgi w przeciwną stronę do wskazówek zegara. Ja nie mam jakiejś sztywnej formułki, żeby to wymawiać. Po prostu mówię. Jajo, proszę Cię o zebranie z mojej energetyki na mojej głowie i na mojej szyi wszystkiego złego, co się do mnie podczepiło. Wszystkiego złego, co nieświadomie do mnie przybyło. Wszystkiego złego, co ja nieświadomie zebrałam. Wszystkiego złego, co do mnie zostało wysłane.
Zabierz wszelkiego rodzaju klątwy, uroki, złorzeczenia, podczepienia, negatywne byty, negatywną energię. Wszystko, co jest w tej okolicy mojej energetyki, co mi szkodzi i wywołuje ból, proszę, zabierz do siebie bezpowrotnie. Oczyszczam mą głowę, umysł i energetykę. Oczyszczam mą głowę, umysł i energetykę. Oczyszczam mą głowę, umysł i energetykę. I w tym momencie moje jajko zaczęło się już robić ciężkie. Jest coraz cięższe. Zbieram jeszcze ostatnie resztki tutaj na czubku głowy, ponieważ to jest czakra korony, w której też bardzo dużo się zbiera i tu mnie najczęściej bardzo głowa boli, więc zbieram wszystko, co tutaj jest możliwe. Przechodzę do tego mojego karku, gdzie Wam mówiłam w tym miejscu, przy tych kręgach tutaj przy samej głowie. Robię jeszcze raz te okręgi. I teraz, kochani, obracam jajko. Ja Wam to za chwilę pokażę, tylko sobie odetnę. I mocno odszarpuję. Obracacie później jajko w ten sposób. Tak jakbyście chcieli zawinąć wokół jajka nić i mocno odszarpujecie od ciała. Teraz jajo wbijacie do szklanki i pozostawiacie na 3 do 5 minut. Dopiero po tych 5 minutach ja sobie lubię robić odczyty, ponieważ one są takie najbardziej wiarygodne, które będą mi pokazywać, co tam naprawdę się dzieje, bo to jajko musi się w tej wodzie ułożyć tak jak trzeba. Przynajmniej to są moje sposoby i ja tak sobie lubię robić. Nie przestawiamy, nie ruszamy tych szklaneczek, kochani. Możecie się jeszcze dodatkowo okadzić delikatnie dymem. Oddychacie spokojnie 3 razy.
Jak widzicie, już u mnie się bardzo dużo negatywnych energii zebrało. Też się coś do mnie podczepiło. Ja z tego względu, że jestem właśnie otwartym kanałem, to bardzo dużo rzeczy, kochani, zbieram do siebie, nawet idąc na miasto. Także widzę, że tutaj się już niezłe, niezłe kuku mi narobiło, ale sobie poczekam, tak jak mówię Wam, te 3 minutki. I za każdym razem, w którym miejscu ciała Was boli, możecie sobie właśnie takie coś wykonać i słuchajcie, jeśli wykonujecie, to jeśli Was bardzo boli, to 3 dni z rzędu, można do 9 dni z rzędu, nie dłużej, później trzeba zrobić tygodniową przerwę. Dokumentujcie sobie jajka z dwóch stron zdjęcia i z góry, to jest bardzo ważne, żeby z góry też zrobić. Możecie do mnie podsyłać, o, zawitał kolega, <laughs> możecie do mnie podsyłać, słuchajcie, i ja będę interpretować. To co, kochani, no mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny. Wybaczcie, że tak bez make-upu, ale po prostu stałam i już z bólem głowy. Nawet nie mam ochoty na make-up. Także co, kochani, dziękuję Wam za oglądnięcie tego filmiku. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!